A teraz po tych wszystkich wiadomościach przyszedł czas na zrobienie kilku ćwiczeń. Czy macie przygotowany już zeszyt ćwiczeń na stronie dziesiątej? Super! To posłuchajcie polecenia ćwiczenia pierwszego. Popatrz na ilustracje, które pokazują różne sposoby gospodarowania wodą. Wyjaśnij, jakie postępowanie jest lepsze dla środowiska i dlaczego. Narysuj w odpowiednich miejscach uśmiechniętą lub smutną buźkę. Przechodzimy do pierwszego obrazka. Pamiętacie, kiedy rozmawialiśmy na ten temat? Wspominałam Wam, że zawsze należy zakręcać wodę, a więc chłopiec postępuje niewłaściwie, prawda? Umieścimy zatem tutaj smutną buźkę. Obok, popatrzcie, ta sama sytuacja, ale z kranu nie leci woda, a więc postępowanie chłopca jest prawidłowe. Dostaje uśmiechniętą buźkę. Teraz popatrzcie niżej. Dziewczynka kąpie się. Wlała pełno wody do wanny, a więc zużyła jej bardzo dużo. Obok natomiast bierze prysznic. Jak myślicie, gdzie mniej wody zużyje się do mycia? Czy w czasie kąpieli, czy podczas prysznica? Oczywiście prysznic jest to zdecydowanie dobry wybór, jeśli chodzi o oszczędzanie wody, dlatego mamy tu uśmiechniętą buźkę. Natomiast powinniśmy zrezygnować, jeśli myślimy o oszczędzaniu wody, z kąpieli w wannie. Proszę teraz uzupełnijcie w ćwiczeniu pierwszym kółeczka odpowiednimi minkami, rysując je za pomocą długopisu lub ołówka. Jak to wykonasz? Przechodzimy do ćwiczenia drugiego. W ćwiczeniu drugim polecenie brzmi: połącz w pary wyrazy, które się rymują. Pokoloruj wyrazy związane z wodą. No i teraz, tak jak ćwiczyliśmy z rymami, nie tak dawno, bo um, przedwczoraj bodajże na lekcji online, mamy bardzo podobne ćwiczenie w tej chwili. Wyraz chodnik rymuje się z wyrazem wodnik. Wyraz woda z wyrazem soda.
Wyraz podwodny, wygodny. Samolot, wodolot. Wodna, modna. Super. To są wszystkie wyrazy, które rymują się ze sobą. Wszystkie te pary. Kolejna część tego ćwiczenia jest związana z tym, że musimy pokolorować wyrazy, które są związane z wodą. A więc bierzemy sobie kolor, tak, i najpierw będzie to woda, wodnik, podwodny, wodna, wodolot. Macie teraz czas na wyłączenie filmiku. Pokolorujcie te wyrazy, a następnie te pokolorowane wyrazy wpiszcie do zeszytu z języka polskiego, pamiętając o tym, że wszystkie wyrazy piszemy tutaj z małej litery i przy wyliczaniu stawiajcie przecinki. A więc wyłącz film i wróć za chwilę. Ćwiczenie trzecie będzie ćwiczeniem, które musicie wykonać samodzielnie. Trzeba będzie opowiedzieć, co widzicie na ilustracjach, wkleić pod rysunkiem odpowiednie podpisy, które znajdziecie w swojej wyklejance, a następnie musicie dokończyć zdanie, korzystając z wyklejonych wyrazów. A więc ćwiczenie trzecie wykonacie na końcu zajęć. Ze mną jeszcze wykonacie wspólnie ćwiczenie czwarte. Polecenie jest następujące. Znajdź pary wyrazów o przeciwnym znaczeniu. Pokoloruj każdą parę inną kredką. Otwieram swoje kolory i zaczynam szukać par. Wezmę sobie kolor zielony. Zaznaczam wyraz mokry. Popatrzcie i podpowiedzcie mi, jaki to będzie wyraz o przeciwnym znaczeniu. Super, będzie to wyraz suchy. Biorę kolor żółty. Zaznaczam wyraz ciepły. To jego przeciwieństwem jaki będzie wyraz?
Mhm, wyraz zimny. Biorę kolor czerwony, zaznaczam wyraz mały. Wyrazem przeciwnym do wyrazu mały, jaki jest wyraz? Mhm, duży, super. I ostatni kolor, niebieski, zaznaczam wyraz jasny, a wyraz przeciwny do tego wyrazu to wyraz mm, ciemny. Super. I powstały nam następujące pary. Mokry, suchy, ciepły, zimny, mały, duży, jasny, ciemny. Ślicznie. Na tym zakończymy dzisiejsze zajęcia. Do zobaczenia, kochani.